Hallo zusammen, liebe Leute, und moin, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Donnerstag, der 31. März, ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's. Dzięki wam ogromne za obecność na tym kanale. I zaczynamy z naszymi wiadomościami z Niemiec. Krieg in der Ukraine zuerst. Taktischer Rückzug oder Täuschungsmanöver, fragt der Spiegel. Gazeta Spiegel zastanawia się nad tym, co w chwili obecnej robi armia rosyjska, czy jest to taktyczny odwrót, czy manewr zwodzący. Spiegel weiter, Putin offenbar von eigenen Beratern über Kriegsverlauf getäuscht. Dalej gazeta Spiegel pisze o tym, że Putin prawdopodobnie jest okłamywany przez swoich najbliższych doradców w sprawie tego, jak przebiega wojna. W sumie nie jest to nowa wiadomość, bo od dłuższego czasu trwają takie domysły, że Putin po prostu żyje w jakimś rodzaju bańki informacyjnej. Bild-Zeitung: Deutschland ist nach Angaben von Regierungssprecher Hebestreit grundsätzlich bereit, Sicherheitsgarant für Ukraine in der Nachkriegsordnung zu sein. Bardzo ciekawa wiadomość, o której pisze gazeta Bild. Niemcy chcą przejąć rolę gwaranta bezpieczeństwa dla Ukrainy w tym całym nowym porządku powojennym. To jest oczywiście wszystko pisane w kontekście odbywających się rozmów pomiędzy stroną rosyjską i stroną ukraińską. Także bardzo ciekawa nowa pozycja byłaby to Niemiec. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Und dann weiter: Moskau kündigt für heute Feuerpause für Mariupol an. Ukrainer sehen das mit großer Skepsis. A na dziś Rosjanie zapowiedzieli wstrzymanie ognia, wstrzymanie ostrzału Mariupola. Ukraińcy jednak widzą, czy podchodzą do tej wiadomości z dużą dozą sceptycyzmu. Zu diesem Thema kurz Tagesschau.
Moskau kündigt für heute Feuerpause für Mariupol an. So solle die Möglichkeit geschaffen werden, Zivilisten aus der umkämpften ukrainischen Stadt herauszuholen, hieß es vom russischen Verteidigungsministerium. In einer Videobotschaft bezweifelte der ukrainische Präsident Selenskyj, dass sich die russischen Streitkräfte aus der Umgebung der Hauptstadt Kiew und aus dem Norden des Landes zurückziehen.
Bild-Zeitung weiter, Ukrainer Botschafter Melnik geht auf Ministerin Lambrecht los. Dalej gazeta Bild pisze o tym, że ambasador Ukrainy Melnik atakuje Minister Obrony Narodowej Niemiec Lambrecht. Hat das Verteidigungsministerium Waffenauslieferung verschleppt? Fragezeichen. Gazeta Bild pisze, czy ministerstwo zwlekało zbyt długo z dostarczeniem broni, czy przedłużało specjalnie to dostarczenie broni na Ukrainę. Spiegel Zeitung weiter. Null will Berlin die Regierung in Kiew nach Spiegel-Informationen eine Liste Fabrik neuer Waffen vorlegen, die Deutschland schicken könnte. A gazeta Spiegel tutaj uzupełnia i pisze o tym, że teraz rząd w Berlinie chce przedstawić Ukrainie, Kijowowi listę broni, nowej broni, którą Niemcy mogliby dostarczyć szybko na Ukrainę. Widzicie, no duża zmiana, już nie stare hełmy i nie stare jakieś tam rakiety, tylko rzeczywiście nowa broń. Zobaczymy. Gut, weiter geht's. Business Insider: Ukraine, Krieg macht uns alle ärmer. Inflation steigt auf 7,3%. Das ist die schnellste Geldentwertung seit 40 Jahren.
Business Insider pisze o tym, że wojna robi nas wszystkich biedniejszymi. Inflacja w Niemczech 7,3%, jest to najszybszy spadek wartości pieniądza w Niemczech od 40 lat. Tutaj bardzo ciekawie, nie wiem, czy to wojna jest powodem tego, czy polityka też. Piszcie, komentujcie, jestem ciekawy waszego zdania. Gut, weiter zu Preisen, dalej do tematu cen. Ölpreis fällt um 10%. Experte rechnen, dass Sprit im Osten Deutschlands teurer wird als im Westen. Spada cena ropy naftowej, bardzo ciekawe, o 10%. I tutaj eksperci w Niemczech mówią o tym, że prawdopodobnie będzie tak, że ropa naftowa i w ogóle paliwa we wschodnich Niemczech będą droższe niż w Niemczech zachodnich. Tu chodzi tutaj o infrastrukturę, która w Niemczech jest i ta infrastruktura jest lepsza, przesyłowa infrastruktura po prostu w Niemczech zachodnich i tam koszty będą mniejsze. Gut, dann. Telefonat mit Putin. Für Scholz bleibt es bei Euro oder Dollar als Bezahlung für russisches Gas. Wczoraj odbył się telefon pomiędzy Scholzem i Putinem. Rozmawiali oni o dostawach energii, o dostawach gazu przede wszystkim i o sposobie płacenia. Wiadomo, Putin wystąpił z takim pomysłem, że chciał, żeby płacono mu za to rublem. Und Wladimir Putin soll Olaf Scholz in dem Telefonat zugesichert haben, dass es sich für europäische Vertragspartner in Sachen Gasbezahlung nichts ändere. Teraz prawdopodobnie tak przyjął tą rozmowę Scholz i mówił o tym w mediach, że Putin go zapewnił, że na razie się nic nie zmienia. Russland stellt Gaszahlungen nicht sofort auf Rubel um. Nie od razu będzie to wszystko przestawione na rubla, te płatności. Aber die Presse in Deutschland fragt auch bald noch mehr Rohstoffe in Rubel abgerechnet. Ale prasa pyta, czy niedługo za większą liczbę też surowców z Rosji będziemy płacili rublami, czy nie skończy się tylko tutaj na tym gazie i ropie prawdopodobnie. Ok, Deutschland bereitet sich auf möglichen Gasausfall vor. Tymczasem Niemcy przygotowują się też na możliwe zakręcenie kurka z tym gazem. Es gibt eine Frühwarnstufe wegen russischer Drohung. Also es gibt ein Drei-Stufen-System jetzt im Moment. Wprowadzony został taki system ostrzegania. Teraz mamy taki Frühwarnstufe, czyli pierwszy jakby poziom tego ostrzeżenia w Niemczech to już jest wprowadzone. Myśli się o tym, co by się stało, gdyby rzeczywiście tego gazu zabrakło. Und zu diesem Thema Streit mit Russland, Diskussion über Rubelzahlung, auch kurz Tagesschau.
Diskussion um Rubelzahlung im Gasstreit mit Russland. Nach Angaben der Bundesregierung hat Präsident Putin gegenüber Kanzler Scholz erklärt, Rechnungen könnten weiter in Euro beglichen werden. Wirtschaftsminister Habeck äußerte sich zurückhaltend. Er hatte gestern die Gasfrühwarnstufe ausgerufen. Putin berät heute mit Zentralbank und dem Energiekonzern Gazprom über die Zahlung.
Statistisches Bundesamt, öffentliche Schulden erreichen zu Jahresende 21 Höchststand, czyli mamy rekordowe zadłużenie publiczne, jak podaje niemiecki Urząd Statystyczny na koniec roku 2021.
Und so viele Unternehmen wie noch nie wollen Preise erhöhen, IFO-Prognose i do tego jeszcze dochodzi tutaj prognoza, że bardzo wiele firm będzie podwyższało ceny. To jest tutaj, to są dane, które zostały zebrane w ostatnim czasie. Also die Forscher warnen jetzt vor Inflation und Ölkrise wie in den 70er Jahren. No i teraz ostrzeżenia są już nawet o kryzysie inflacyjnym i kryzysie paliwowym, jaki miał miejsce ostatnio w latach 70. Gut, Reederverband fordert freies Geleit für mehr als 60 Schiffer in der Ukraine. Tutaj niemieckie stowarzyszenie armatorów, słuchajcie, żąda tego, aby wycofać z terenu Ukrainy około 60 statków handlowych, które tam w chwili obecnej są uwolnione. No i oczywiście te statki są potrzebne gdzieś indziej. Und Preissprünge von bis zu 600%. Vertrauliche Analyse zeigt, wie schwer Putins Krieg auf deutscher Autoindustrie lastet, schreibt Business Insider. A Business Insider pisze, jak ciężko ma teraz niemiecki przemysł samochodowy i pisze m.in. o tym, że oczekiwane są wzrosty cen nawet o 600%, jeżeli chodzi o różnego rodzaju podzespoły. Und Firma MAN kündigt Kurzarbeit für bis zu 11.000 Mitarbeiter in Deutschland an. Jakby nawiązując do tego tematu, firma MAN, producent ciężarówek, zapowiedział, że dla 11 tysięcy pracowników znowuż zostanie wprowadzony system Kurzarbeit. Gut. Ärzte bestreiken in Deutschland 460 Krankenhäuser. Mamy strajk ostrzegawczy lekarzy w Niemczech. 460 placówek jest tym dotknięte. Grund hier ist Arbeitsbelastung i powodem jest no, po prostu obciążenie pracą. Widać, że nie tylko jakby wirus, tak, tylko normalnie też, jeżeli kliniki funkcjonują, to ta praca dla lekarzy jest ciężka. Und Firma BioNTech meldet Nettogewinn von 10 Milliarden Euro, a tymczasem firma BioNTech zgłasza zyski netto w wysokości 10 miliardów euro. Firma sprzedała 2,6 miliarda szczepionek. Gut, chinesische Wirtschaft. China hat Millionenstadt Shanghai abgeriegelt. Und welche Folgen wird das jetzt auch für die Weltwirtschaft haben? Damit beschäftigt sich der Spiegel. Gazeta Spiegel zajmuje się chińską gospodarką, zamknięciem Szanghaju i skutkami dla całej gospodarki światowej. Tutaj bardzo ciekawy artykuł. Und Kabinett billigt Pflegekräftebonus für Pandemie-Einsatz, also Pflegekräfte in Kliniken und Heimen sollen 550 Euro bezahlen. Kritikern ist das zu wenig. Słuchajcie, i teraz mamy nową pomoc, nowe pieniądze dla osób pracujących w opiece, 550 euro dla wszystkich, którzy pracowali w tak zwanych heimach i klinikach. Dla krytyków te 550 euro to jest po prostu za mało. Zobaczymy, jak to będzie wypłacane, bo wydaje mi się, że to będą pieniądze, które będą opodatkowane, także te sumy będą różnie wyglądały. Gut.
Wegen Russland-Geschäft Boykottaufrufe gegen Rittersport. Firma Rittersport, wiecie, znacie, czekoladki produkująca, cały czas jest aktywna w Rosji i dlatego tutaj w Niemczech są głosy mówiące o tym, że trzeba ją bojkotować. Gazety piszą na przykład quadratisch praktisch Blut, nie? Czyli kwadratyczny, praktyczny, no i krwawy o tych czekoladkach. Und jetzt gehen wir zu Ukraine und Polen über. Teraz przechodzimy do tematu Ukrainy i Polski. Polens Willkommenskultur wird sie halten, schreibt oder fragt hier heise.de. Gazety pytają, czy ta polska gościnność utrzyma się cały czas. Oczywiście wszystko w kontekście tego, że mamy tych uciekinierów wojennych w Polsce coraz większą ilość. Tagesspiegel: Polen will nicht zugeben, dass das Land auf Unterstützung angewiesen ist. Tagesspiegel pisze o tym, że Polska nie chce się przyznać do tego, że jest teraz, że musiałaby przyjąć pomoc innych krajów. Und hier wird die Kommissarin Danuta Hübner zitiert. Pani Hübner jest tutaj cytowana w Tagesspiegel. Und auch Polen will russische Energieimporte beenden. Tagesschau.de. Tagesschau pisze o tym, że także Polska chce zrezygnować z importu energii właśnie z Rosji. Und Polen will bis Ende des Jahres weg von russischer Energie. Do końca roku Polska chce też się pożegnać z tą rosyjską energią. Także widzicie, te tematy są dosyć podobne. W chwili obecnej ta wojna przenosi się coraz bardziej na taką arenę gospodarczą, nawet energetyczną. Okay, das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Ich wünsche euch wie immer einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Beste Grüße. Tschüss.